Ja wam powiem, ja się cieszę, że nie ma tych wyborów. Naprawdę, ja się cieszę. Ja się nie znam na polityce. Cieszę się, że nie ma wyborów. Ja w ogóle dla beki głosowałem na panią Senyszyn. Słuchajcie, jakby wygrała ta starsza kobieta, pojechała do Białego Domu, poleciała w Stanach Zjednoczonych, by miała romans z Donaldem Trumpem.
Panie prezydencie!
On tam,
She's a bitch, she's a bitch. She's a crazy bitch.
Super by to było. Nie, nie znam się na polityce w ogóle. No. Też tam papież jest nowy, to będzie to cło na opłatki, nie wiem. A nie wiem, czy widzieliście, w kinach teraz jest film Zamach na papieża. Widzieliście ten film? Tak, tam jest taka teza, że to polscy komuniści chcieli zabić naszego największego Polaka, Mariusza Pudzianowskiego. Nie, nie, słuchajcie, wiadomo, naszego Ojca Świętego i tam <laughs> w ogóle gra Bogusław Linda, jest tam scena, w której on idzie ostrzec naszego ojca i tak mówi: o, oni cię odwalą.
Nie dadzą rady.
Oni chcą cię zastrzelić. O.
A ja dużo chodzę po górach, mam silne nogi i silne płuca. Nie dadzą rady. Nabój nie przebije mojej klatki piersiowej.
O. To nie tak działa, ojczulku, to nie tak. Oni cię zabiją.
Nie ma chuj.
Nie, dobra, nie oglądałem tego filmu, szczerze mówiąc. Nie oglądałem tego filmu. Słyszałem, że jest do dupy.